W trzydziestej siódmej kolejce ewinner drugiej ligi G K S Katowice potrzebował zwycięstwa nad Stalą Rzeszów, aby awansować na pierwszą ligę, a także żeby cieszyć się w ogóle już z awansu. Czy to mu się udało? Oczywiście i to w iście imponującym stylu. I o samym meczu, jak i o podsumowaniu sezonu w wykonaniu Gieksy serdecznie Was zapraszam. Mecz wygrany w iście imponującym stylu, dlatego że wygrany dosyć wysoko. cztery do jednego to chyba najlepsze ukoronowanie awansu z drugiej do pierwszej ligi. G K S wraca po dwóch sezonach do pierwszej ligi, a teraz to Fortuna pierwszej ligi, gdzie no, nie ma co ukrywać, to było jego miejsce i tam najlepiej się czuł. Widać było, że w drugiej lidze po prostu odrasta od reszty rywali i ja miałem przyjemność oglądać kilka spotkań w wykonaniu Gieksy w tym sezonie i muszę powiedzieć, że faktycznie zgadzam się z tą opinią, że po prostu ten zespół, ten zespół pod wodzą trenera Góraka po prostu był za wysoki, za wysokich progach był dla reszty zespołów, co było widać, ale no trzeba też podkreślić fakt, że w tym sezonie dla Gieksy sam mecz, same mecze poda-, podobnie się kończyły jak w poprzednim sezonie, gdzie zdarzała się taka sytuacja, że można było się obawiać o awans, bo i Chojniczanka był, grała dobrze i była wyżej od Gieksy, a też oczywiście Górnik Polkowice, który już dużo wcześniej awansował, również spisywał się w tym sezonie znakomicie. No i gdzieś tam na pewno w głowach piłkarzy siedziało to, że można w tym roku znowu walczyć w barażach i znowu ponieść klęskę. Na szczęście się to nie udało. Na szczęście dla samej Gieksy i jej kibiców, którzy dzisiaj na pewno będą świętować bardzo długo ten awans. A sam mecz, no trzeba przyznać, że w pewnym momencie był on bardzo wyrównany. To Gieksa pierwsza strzeliła bramkę po dosyć fajnej takiej akcji, gdzie z bramkę strzelił Adrian Błąd. No i przede wszystkim tutaj na pewno dobry mecz, albo raczej powiedzieć trzeba, że znakomity mecz Arkadiusza Woźniaka, były ekstraklasowicz hat-trickiem zapewnił awans Gieksie, ale również trzeba pochwalić tutaj Stal Rzeszów, która w pierwszej połowie naprawdę mogła się podobać, strzeliła piękną bramkę, chyba bramkę kolejki, jeśli chodzi o drugą ligę i no, gol z trzydziestu pięciu metrów bardzo rzadko się zdarza, także naprawdę trzeba tutaj pochwalić zespół. No ale nie mówmy tutaj o Stali, mówmy o Gieksie. Dla Gieksy będzie to oczywiście Kolejny sezon, gdzie na pewno będą walczyć o Ekstraklasę, bo tutaj nie ma co ukrywać, że ten zespół bardziej tutaj jest pod tym kątem brany pod uwagę niż pod kątem ewentualnego utrzymania się w pierwszej lidze. No ale wiecie, że to różnie bywa i, i nie ma co z góry podkreślać, jaki, jakie ambicje będzie miał dany zespół, bo to wszystko będzie zależało od tego, w jakiej będzie dyspozycji i czy po prostu dani piłkarze nie odejdą i czy ewentualne wzmocnienia będą na tyle wysokie, żeby sprostać oczekiwaniom kibiców, bo nie ma co ukrywać, że kibice tutaj G K S-u no, są dosyć wymagający i nieraz to widziałem, także, także na pewno tutaj oczekiwania są duże, a, a czasami ta ambicja sportowa jest troszeczkę na niższym poziomie. No, my w, każdej, w każdym razie no, gratulujemy tego awansu, jak ja, jak i Bartek również. Myślę, że będziemy z przyjemnością na pewno w następnym sezonie oglądać drużynę G K S-u Katowice Fortuna w pierwszej lidze. To będzie długa noc w Katowicach i to nie ma co ukrywać, ale to nie są koniec emocji, bo w drugiej lidze wciąż przed nami baraże i ewentualne awanse do tych baraży. Na pewno możecie się spodziewać omówienia finału baraży w drugiej lidze, o awans oczywiście na zaplecze, na zaplecze Ekstraklasy. Także już w tej chwili serdecznie Was na ten film zapraszam. Również zapraszam w niedzielę, gdzie zdecydują się losy trzech zespołów z Fortuna pierwszej ligi, które, które no właśnie walczą o awans do Ekstraklasy, ale także oczywiście również i tam spodziewamy się baraży, więc i również na tamte spotkania serdecznie Was zapraszam. Już jutro oczywiście omówienie meczu Polska-Islandia, ostatniego przygotowania przed zbliżającymi się Mistrzostwami Europy. No a oczywiście w piątek już zaczynamy Studio Euro, tak codziennie będziecie mieć informacje z boisk tego najważniejszego turnieju dla drużyn narodowych w Europie. Jeszcze raz serdeczne gratulacje dla zespołu Gieksy i z tego miejsca dziękuję za obejrzenie tego materiału. Cześć!